Ponownie witam wszystkich. Dzisiaj druga część lekcji o atomie wodoru Bohra, o teorii opisującej ten najprostszy atom. W pierwszej części właśnie zajęliśmy się samą teorią, a w drugiej sposobem jej potwierdzenia. Tym się zajmiemy dzisiaj, ale ponieważ lekcja tamta była bardzo długa, troszkę czasu upłynęło, to więc takie krótkie podsumowanie, co my tam zrobiliśmy, już bez wnikania w same przekształcenia. A więc Bohr założył, że ten najprostszy atom składający się z protonu i z elektronu zbudowany jest w ten sposób, że proton jest w centrum tego atomu, jest jądrem tego atomu i wokół niego po orbitach kołowych porusza się elektron. Pod wpływem siły elektrycznej, czyli siły takiej kulombowskiej, czasami zwanej kulombowską. No i zakładając, że siła elektryczna pełni rolę siły dośrodkowej i że elektron zachowuje się zgodnie z zasadami dynamiki, czyli ta siła elektryczna pełni rolę siły właśnie dośrodkowej, z porównania siły dośrodkowej i siły elektrycznej uzyskaliśmy bardzo ważny tu związek oznaczony jedynką, wzór na mv kwadrat, on nam później będzie potrzebny, czy był potrzebny. I wyprowadziliśmy wzory na energię kinetyczną, potencjalną i całkowitą. Tu jest wzór na energię całkowitą. Analizując ten wzór widzimy, że im większe jest R, tym większa jest ta energia. Czyli im większy promień orbity, tym większa energia całkowita tego atomu wodoru. No właśnie, i tu już był pierwszy problem. Zauważyliśmy, że ten wzór no, troszkę kłóci się, znaczy poważnie kłóci się z doświadczeniem, ponieważ z niego wynika, że te promienie orbit są dowolne, a więc skoro promienie są dowolne, to również wartości energii w tych różnych stanach są też dowolne, a więc również dowolne są różnice energii. A atom emituje światło, czy w ogóle promieniowanie elektromagnetyczne, to jest szersze pojęcie, gdy zmniejsza swoją energię. I energia fotonu jest równa energii różnicy między tą energią początkową, tą większą i końcową mniejszą. Ponieważ te energie mogą być dowolne, więc te różnice mogą być dowolne, a więc i częstotliwość fotonu powiązana jest z energią właśnie emitowaną, jest również powinna być dowolna. A okazuje się, że obserwuje się jedynie tylko niektóre częstotliwości promieniowania emitowanego przez atom wodoru. Czyli to oznacza, że nie wszystkie orbity są dozwolone, więc nie wszystkie energie są dozwolone. No i przed tym problemem stanął właśnie Bohr, czyli stwierdził, że te prawa fizyki klasycznej być może są prawdziwe, może, ale na pewno wymagają jakiegoś no, nie tyle dopracowania, co ujawnienia jakiegoś jeszcze dodatkowego prawa, które w powiązaniu z prawami dynamiki pozwolą nam obliczyć czy jemu obliczyć właściwe częstotliwości promieniowania emitowanego przez atom wodoru, zgodnego z doświadczeniem. No i kombinując, to bardzo sprawny matematycznie był fizyk, zresztą większość fizyków z konieczności jest sprawna matematycznie, sformułował on swoje postulaty, czyli jakby dodatkowe warunki, które dodane do znanych nam praw fizyki pozwolą właśnie uzyskać wzory na częstotliwości emitowanego promieniowania przez atom wodoru zgodne z doświadczeniem, że te wyniki, te częstotliwości będą zgodne z doświadczeniem. No i sformułował na podstawie dopasowywania tych różnych dodatkowych wzorów do tych znanych nam praw, sformułował swój pierwszy postulat, tu już o nim mówiliśmy. W sumie podsumuję tylko, że mówi nam o tym, że Bohr założył, że dozwolone są tylko niektóre orbity, takie, dla których orbitalny moment pędu, czyli w tym przypadku jak jest ruch po okręgu, to jest, ten wzór na moment pędu ma bardzo prostą postać, to jest po prostu pęd, czy m razy v razy promień tej orbity. To jest bardziej skomplikowana wielkość, ale w tym przypadku przyjmuje taką wartość, to najprostszy to jest możliwy przypadek, że ten orbitalny moment pędu elektronu równy jest całkowitej wielokrotności stałej Plancka h, już ją znamy, podzielonej przez 2pi, gdzie n jest tam liczbą całkowitą 1, 2, 3 i tak dalej. I właśnie łącząc ten dodatkowy wzór ze wzorem tym wcześniejszym oznaczonym numerem 1, i ten wzór, łącząc te dwa wzory, tu są zapisane, ten drugi wzór jest tu zapisany pod spodem i pozbywając się z tych dwóch wzorów, właśnie z tego wzoru i z tego wzoru, pozbywając się prędkości elektronu, można obliczyć, wyprowadzić wzór na promień dozwolonych orbit. No jak to zrobiliśmy, tylko przypomnę, aby pozbyć się tej prędkości, ona była w tym wzorze oznaczonym numerkiem 1 w kwadracie, To podnieśliśmy do kwadratu obie strony tego pierwszego postulatu Bohra. Podzieliliśmy stronami te równania, żeby to Vn kwadrat się skróciło i potem przekształcając obliczyliśmy promień n tej orbity i wzór przyjął taką wartość. Czyli n kwadrat to liczba całkowita razy pewna stała wartość wyrażająca się przez inne stałe, które później tam wartości ich podałem. No i jak potem wstawimy wartość tej naszej, tego promienia dozwolonych orbit do tego wcześniejszego wzoru na energię, czyli jak wstawimy do wzoru tego w to miejsce, to uzyskamy wzory na dozwolone energię atomu wodoru. I ten wzór uzyskaliśmy, teraz to pokażę, w tym miejscu. To jest ten wzór. No tu właśnie wstawiliśmy miejsce Rn, wstawiliśmy tą wartość wcześniej obliczoną. Po przekształceniach uzyskaliśmy ten wzór. Tu formę trochę zmieniłem, żeby to n kwadrat było na początku. I podsumowanie, czyli uzyskaliśmy dwa wzory na promień dowolnej, dozwolonej orbity elektronu i na wzór na energię atomu wodoru, gdy elektron jest na każdej z tych kolejnych orbit. Tak? Ta liczba n to występuje zarówno w kwadracie tu i tu, tylko jest tu w mianowniku, tu jest w liczniku. Ale w obu przypadkach, jak n rośnie, to En rośnie. Jak tu n rośnie, to Rn też rośnie. I prosiłem jako praca domowa o obliczenie promienia pierwszej orbity i energii atomu wodoru na pierwszej orbicie. Czyli oto to i to miało być do obliczenia. Wartości stałych są tu podane. Zamiana Joula na elektronowolty to będzie potrzebne, ponieważ prosiłem też, żeby tą energię, która początkowo wyjdzie Wam w joulach, żeby zamienić później na elektronowolty i aby się przekonać, że ta jednostka, czyli elektronowolt, jest lepiej dostosowana do opisu mikroświata. O, i tyle z powtórzenia. Tam dyskusję jednostek przeprowadziłem tu jeszcze, żebyście wiedzieli, bo to pewne potwierdzenie, że te wzory mogą być prawdziwe. To nie jest jeszcze pewność, ale jest dość duża szansa wtedy. Wyszło nam, że jednostka promienia obliczona z tego wzoru wyraża się w metrach i jednostka energii z tego innego wzoru wyraża się w dżulach, tak jak być powinno. No i tyle, jeżeli chodzi o powtórzenie. I teraz właśnie na razie to jest tylko teoria. Może prawdziwa, może nie.
Więc warto byłoby się zastanowić, jak można by ją odrzucić lub potwierdzić. Tu jest troszeczkę długopisem jaśniejszy, mam nadzieję, że to będzie widoczne też. Więc temat, właśnie, więc dzisiaj zajmiemy się próbą potwierdzenia tej teorii. No i teraz jak to zrobić? No, co my właściwie wiemy? Co my wiemy o tym atomie wodoru? No, okazało się, że zanim Bohr sformułował swoją teorię, to już doświadczalnie, analizując częstotliwości fal emitowanych przez fale elektromagnetyczne, oczywiście emitowanych przez atom wodoru, zauważono, że one układają się w pewne serie i stworzono wzór opisujący właśnie długości fali, czy pozwalający obliczyć długość fali, fal emitowanych przez fale elektromagnetyczne emitowanych przez atom wodoru. No i teraz, jeżeli wyprowadzimy w takim razie w oparciu o tą teorię Bohra wzór na częstotliwości albo też długości fal emitowanych przez właśnie atom wodoru i okaże się, że te częstotliwości obliczone z teorii Bohra będą zgodne z tymi doświadczalnie zmierzonymi, no to będzie najlepszym potwierdzeniem, że ta teoria Bohra jest prawdziwa, przynajmniej w dużej części, tak? Nie będzie można przynajmniej jej odrzucić. No i tym się właśnie zajmiemy. I Bohr też musiał potwierdzić swoją teorię i sformułował jeszcze drugi swój postulat. Właśnie ten drugi postulat pozwoli nam tą teorię właśnie zweryfikować. Więc, ale właśnie wcześniej, ponieważ ta praca domowa była zadana, ja tylko tu przedstawię bez dokładniejszych już tu przekształceń i obliczeń jeszcze raz wzór na promień pierwszej orbity. Tu są wstawione wszystkie te wartości, które Wam wcześniej podałem. I jakbyście dobrze liczyli, to by Wam wyszło 5,3 razy 10 do minus 11 metra. Czyli można powiedzieć, że to jest promień atomu wodoru, gdy jest on w stanie podstawowym, czyli no wartości niezwykle małe, 10 do minus 11 metra, to dla nas jest to wielkość niewyobrażalna. To jest tu coś bardzo, bardzo nowego. Czyli jakby to w formie dziesiętnej napisać, to byłoby 0, przecinek i na 11 miejscu po przecinku byłaby dopiero jedynka, czyli a ponieważ to jest 5, czy piątka na 11 miejscu po przecinku. No takie odległości są dla nas niewyobrażalne.
Znaczy możemy sobie wyobrazić to, z czym, czego, jeżeli coś podobnego doświadczyliśmy, no to nigdy takiej odległości nie obserwowaliśmy. Także czy to ja bym tu napisał 10 do minus 15, czy minus 12, czy 8, to praktycznie nam to dużej różnicy nie sprawia. Wiadomo, że to jest po prostu dla nas bardzo mało. No ale właśnie potem się może, patrząc właśnie nawet na tą wartość, na ten promień atomu wodoru, może powoli przestaniemy się dziwić, że jak mamy te pendrive'y, że na tym pendrive'ie można, znaczy w tej małej takiej objętości, w jakiejś kostce można tyle informacji umieścić. No, nie można tyle umieścić, bo to wewnątrz jest mnóstwo obiektów, których różne konfiguracje mogą znaczy pozwolić nam gromadzić informacje właśnie, także że przestajemy się wtedy dziwić. No i jeszcze wzór na energię atomu wodoru, gdy elektron jest na pierwszej orbicie, ten już wzór jest tam, bo wcześniej był podany, wstawienie danych. Gdybyście dobrze liczyli, to wyszłoby nam wam minus, tu jest ten minus niewidoczny, dobrze, to jest minus 2,18, a z 10 do minus 18 joula. No to znowu jest to sama liczba jest bardzo mała. Joule to wcale nie jest wielka energia, no ale już no, w naszym świecie coś tam znacząca, no ale to jest 10 do minus 18, to jest 0, i na 18 miejscu dopiero jedynka. No potem tu dwójka w tym miejscu jeszcze będzie, no to i tak jest bardzo mała liczba, niewyobrażalnie mała dla nas, tak? No więc właśnie jest pytanie, czy dobrze jest używać taką jednostkę. Prosiłem o zamianę Joula na elektronowolty. Elektronowolt, znaczy joule to jest 0,624 razy 10 do 19 elektronowolta, więc tam, gdzie był joule, liczba zostaje, tylko tam, gdzie był joule, pojawia się to, czemu on jest równy, czyli 0,624 razy 10 do 10 do 19 elektronowolta i no, jak wymnożymy 10 do 19 i 10 do minus 18, to będzie 10 do pierwszej, czyli 10, te liczby te wymnożymy i wyjdzie nam około minus 13,6 elektronowolta. Więc nie dziwimy się, że ten elektronowolt lepiej nadaje się do opisu tu energii tych cząstek mikroświata, bo widzimy, że zniknęły nam te wykładniki całkowicie. Liczba jest jakaś mała, czy więc jak będziemy mówili o mikroświecie, to lepiej wyrażać tę energię w ten sposób. Jeszcze coś powiem o tej energii, o czym ona mówi.
Właśnie aby ten elektron wyrwać z atomu wodoru, a gdyby ten elektron znajdował się na tej pierwszej orbicie, to trzeba doprowadzić do tego, żeby ta energia była równa 0. Czyli trzeba dodać mu 13,6 elektronowolta, czyli więc czasami się nazywa tą energię 13,6 elektronowolta energią jonizacji, czyli energią pozwalającą na pozbawienie tego atomu wodoru, tego jednego elektronu. Czyli jakbyśmy dodali teraz temu elektronowi 13,6 elektronowolta, to energia całkowita tego atomu była równa 0 i to by oznaczało, że ten elektron byłby już jakby uwolniony z tego atomu. No dobrze. I jeszcze właśnie w takim razie, skoro opisaliśmy, już obliczyliśmy promień tej pierwszej orbity, energię atomu wodoru, gdy elektron jest na tej pierwszej orbicie, to można by te wzory na promień dowolnej orbity zapisać, bo ta stała była równa promieniowi pierwszej orbity. Ta stała, może jeszcze raz pokażę ten wzór. O, więc proszę zobaczyć, że to wszystko, co jest tu, to jest promień pierwszej orbity. Tak? A